Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym gadżetowie. Dziękuję Wam za 28 tysięcy łapek pod ostatnim gadżetowem i mam nadzieję, że pod tym również wbijemy podobną liczbę albo nawet i więcej, o ile Wam się spodoba, więc pamiętajcie, żeby dawać łapeczki w górę. Oraz jeśli jeszcze nie widzieliście poprzedniego odcinka, to tutaj będzie do niego anotacja oraz w opisie i na koniec też tego filmu będzie anotacja. Przypominam, że wszystkie informacje, wszystkie linki, miejsca, gdzie można kupić wszystkie rzeczy na Gadżetowie są zawsze w opisie, więc tam zaglądajcie i nie pytajcie się w komentarzach, tylko czytajcie, sprawdzajcie opis i tam jest wszystko, więc polecam zaglądać. Oraz jeśli ktoś chciałby pokazać swój produkt albo też macie jakieś ciekawe pomysły na to, co mogłabym pokazać na Gadżetowie, to piszcie koniecznie do mnie na maila, tutaj jest podane oraz w opisie, więc tam Was zapraszam i zerkajcie. Okej, tak więc to tyle. My przechodzimy do odcinka. Dzisiejszym tematem są buty. Powiedzmy, że fajne, naprawdę fajne buty, gadżety do nich i różne rzeczy z tym związane. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. No i zaczynajmy! Na początku zaczniemy od klipsów do butów. Za pomocą tych oto ozdób możemy odmienić każde pospolite szpilki czy też baleriny. Ja akurat nie noszę balerinek, więc zaprezentuję Wam je na obcasach. Wykonane są z różnych materiałów. Wybrałam akurat fuksjowe duże kokardy, cekinowe serca i lustrzane też serduszka. Z tyłu znajdują się małe klipsy, które umożliwiają nam przyczepienie ich do buta. Zaprezentuję Wam dzisiaj umieszczenie ich w trzech różnych miejscach. Tradycyjnie z przodu, po boku oraz z tyłu. Prawda, że te ogromne kokardy przykuwają uwagę? Najlepsze jest to, że ani trochę nie uwierają przy chodzeniu i możemy je zmieniać do woli. Jak dla mnie idealny gadżet, polecam wszystkim paniom, ocena to 5 na 5. Druga z moich propozycji to podgrzewane kapcie, o których wspominałam Wam na gadżetowie czwartym, jednak nie dotarły one do mnie na czas. Dlatego wpadłam na pomysł odcinka z butami, tak by idealnie się tutaj wpasowały. Mianowicie są to bardzo mięciutkie i ciepłe kapcie, które mają funkcję ogrzewania. Po boku na podeszwie znajduje się zamek, gdzie kryje się kabel do podłączenia. Możemy również zobaczyć, jak wygląda podkładka, dzięki której dzieje się ta magia. W zestawie mamy kabel, przez który możemy podłączać oba buty do komputera przez USB. Nagrzewają się w bardzo szybkim czasie i uwierzcie mi, to naprawdę działa. Do tego sami zobaczcie, jakie są słodkie i nie mogłam się im oprzeć. Jedynym minusem jest to, że czasami kabel wchodzi nam pod stopę i nie jest to zbyt przyjemne, ale możemy w każdej chwili go rozpiąć i poprawić. Idealny gadżet dla tych, którzy cenią sobie ciepło, tak jak ja. Ocena to 4,5 na 5.
Dalej mam do pokazania moje ulubione buty sportowe, czyli New Balance. Jak wiecie, mam już dwie pary i skusiłam się na kolejne już na zbliżającą się wiosnę. Mam dość klasyczne, wąziutkie 373 z różowymi wstawkami, 574 w neonowym różowym kolorze oraz 580, które mam już w kolorze czarnym, ale te pastelowe skradły moje serce i musiałam je mieć. Wiecie, że uwielbiam chodzić na obcasach, ale czasami, gdy się nam śpieszy, trzeba się przebiec, a wtedy zawsze sięgam po takie buciki. Nigdy mi nie zawiodły, dlatego przyznaję 5 na 5. Pewnie znacie problem, gdy bardzo się Wam śpieszy i nie macie czasu zawiązać butów. Zazwyczaj robiłam to w samochodzie, gdy rodzice już wieźli mnie do szkoły. Mam świetne rozwiązanie. Jest to klips na magnes, dzięki któremu szybko i bez problemu możemy ruszyć w drogę. W zestawie mamy dwa takie magnesy na obydwa buty i do tego jest szeroka gama kolorystyczna. Wystarczy przewlec 3 ostatnie rzędy sznurówek przez otwory magnesu i gotowe. Nie ma nawet opcji, by coś Wam się odpięło, magnesy są tak silne, że prawie połamały mi paznokcie. Świetny gadżet, wiele osób jest zaskoczonych, że ktoś w ogóle coś takiego wymyślił i pewnie Wy też jesteście w szoku. Przyznaję 5 na 5. Teraz taka mała wzmianka, ponieważ ostatnio jest bardzo duże zainteresowanie moimi bluzami na filmach oraz obudowami z ostatniego odcinka. Wszystko jest świetnej jakości ze sklepu Mr. GuGu and Mrs. Go, dlatego mam dla Was specjalny kod rabatowy na minus 30% na cały asortyment w sklepie do końca maja. Kod to ADASKON, wszystkie informacje będziecie mieć w opisie, więc tam Was odsyłam po więcej. Ostatnim gadżetem, który dla Was przygotowałam, są wrotki i to pewnie przez nie w ogóle trafiliście na ten film. Teraz wszyscy jeżdżą na deskach, rolki trochę przeszły w niepamięć, a co jakby wrotki przywrócić do życia? Tym bardziej, gdy są tak świetnie wykonane. Są to klasyczne wrotki figurowe z wysoką cholewką. Są wykonane ze skórki, a do tego są sznurowane. Kółka mają średnicę 58 mm, ale co ja tam będę gadać, nie znam się na tym aż tak, a wszystkie szczegółowe informacje są na stronie. Jest naprawdę wiele, ale to wiele świetnych rodzajów. Ja skusiłam się akurat na ten ze względu na kolor i kto wie, może spotkacie mnie gdzieś śmigającą na nich, tylko najpierw muszę się nauczyć na nich stabilnie stać. Może zaczniemy nową modę. Jak na razie przyznaję 5 na 5. Tak więc to tyle, co przygotowałam dla Was na to gadżetowo. Jeśli Wam się podobało, to nie zapomnijcie zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem, żeby zmotywować mnie do kolejnego stworzenia gadżetowa. Jeszcze raz przypominam, że wszystkie rzeczy są podane w opisie, informacje o nich i dokładnie wszyściutko, wszyściutko.
Wpadajcie na Facebooka, Instagrama i Aska, gdzie jest więcej informacji, spoilerków i wszystkiego, co by Wam się spodobało. Pamiętajcie, by subskrybować kanał, by nasza rodzinka coraz bardziej rosła. Nie wiem, czemu tak macham rękami. <laughs> No i to tyle, więc widzimy się już za 2 tygodnie w kolejnym gadżetowie i pa pa! Gdzie jest mój telefon? Kuba, no!
Wszystko mam nagrane. Kurczę, znowu wyszło. To nie moje to, ej ziomek, ale biorę to na moment. Ej ziomek. Mam to nagrane. Ej ziomek. Ej ziomek. Kupię to jest.
No co? Ja tak się witam od zawsze.
Nie o tym mówię, mówię o tym, że jest ucięcie. I na kartkę.
No bo dobrze, że jest ucięcie, wtedy jest dynamiczniej.
Koniec. Myślę, że ja bym zostawił już ten temat. Bo nudy.
Cicho.
A ty jesteś lekka.
Jej! Ale fajnie się... Ale fajnie! Nie nagrywaj mnie i tej pozycji. Ale fajnie tak jest, ale super.
Mam nagrać, że udajesz, że jeździsz?
Ale fajnie się tak ten...
No tak. Wkładanie tych butów jest cholernie trudne, jak widzicie.
Ja nie wiem, jak ja tego drugiego założę.
Co się śmiejesz?
Zbliża się moment wstania. Ała.
No. Już tak kopnij, kopnij we mnie jakby. Fishing in the ocean will always be so. Ada przeszła pod lampą, ewidentnie. No, pobaw się tym.
Mów coś ciekawego, będziesz miała na tył.
Cóż. Połamałam sobie paznokieć. A raczej no nie chcę go złamać.
Brawo. Jestem bardzo dumny.
No.
No i złamała. Złamała? Ja już
Tak się wygiął, ale się jeszcze nie złamał.
by było takie dobre, takie dobre to by było. Wszystko działa na tym, na zasadzie światła.
Czemu zawsze musisz nagrywać, jak robię zdjęcie na Instagrama?
Bo to jest dziwne.
Dla mnie nie.
It is tomorrow. So I make myself believe in like tomorrow never.
Leci gołąbek.